Wisła Sandomierz, Podlasie, Biała Podlaska.
I sędzia główny dzisiejszego spotkania, pan Gerard Gawron, zakończył pierwszą część spotkania.
Sandomierz wita kibiców z białej. Proszę Państwa, doczekaliśmy się, doczekaliśmy się. Na 1-0. Bramkę dla zespołu Wisły zdobywa zawodnik grający z numerem 9 Szymon Rak! Na boisko wchodzą zawodnicy z numerem 7 Jakub Marzysz i numer 6 Sebastian Taranek, boisko Tomasz Nieścieruk i z numerem 10 Maciej Wojczuk. A boisko opuścił grający z numerem 20 Gil Spring.
Proszę Państwa, druga bramka dla zespołu Wisły 2-0. Proszę Państwa, czerwoną kartką ukarany został zawodnik Wisły w 71. minucie. A boisko opuszcza zawodnik z numerem 9 Szymon Rak, strzelec obydwu bramek. Brawa, Szymek, brawa!
Panie sędzio, to już.
Proszę Państwa, koniec spotkania. Wisła wygrywa to spotkanie. Mamy obydwu zespołów za fantastyczną grę, za fajne widowisko. Mamy wreszcie te 3 punkty. No daleko, szósta kolejka, 4 września, sobota. Wreszcie odetchnijmy. Mamy 3 punkty. Dziękuję serdecznie i zapraszam Państwa na kolejne spotkanie. Miejmy nadzieję, że
Ta bramka to w ogóle to była kuriozalna, nieszczęśliwa. Nie mam pojęcia, jak do tego mogliśmy dopuścić. No, my mamy sytuację, zawodnik gospodarzy wbija piłkę do przodu i z tego Rak ma sytuację sam na sam. No nie wiem, to błąd jak nawet nie w trampkarzach, to chyba w jakichś orlikach, nie mam pojęcia, jak mogliśmy do tego dopuścić. Jakby mi ktoś w przerwie powiedział, że my ten mecz przegramy, bo mieliśmy, można powiedzieć, go cały gdzieś tam pod kontrolą, może sobie nie stwarzaliśmy jakiejś sytuacji stuprocentowej, chociaż w końcówce Tomek Tutas miał z głowy chyba sytuację stuprocentową po rzucie rożnym, dużo stałych fragmentów gry, z których tam nic nie wynikało. No i ta bramka kuriozalna i niestety później dostajemy drugą przez błąd w komunikacji z tyłu i nie mieliśmy za dużo argumentów dzisiaj z przodu, oprócz stałych fragmentów gry, bo chyba naliczymy ich dzisiaj na pewno z ponad 20, to tak naprawdę może mieliśmy gdzieś tam z gry jedną czy jakieś dwie sytuacje, także brawa dla gospodarzy za wygraną, a my się dzisiaj po prostu, no nie wiem, jak to nazwać, nie chcę używać brzydkich słów. Tych punktów dużo nie mamy, a zdobyliśmy je z drużynami naprawdę solidnymi na ciężkich terenach, czy w Tarnowie, czy w Świdniku, czy ze Stalową Wolą. Wiedzieliśmy, że też Wisła pewnie miała dzisiaj podobne podejście, no też chciała się gdzieś tam przełamać. Wiedzieliśmy, że to jest dobry, młody zespół poukładany, który gdzieś tam został zbudowany dosyć późno i gdzieś tam trochę trzeba czasu, żeby się to wszystko zgrało. No ale liczyliśmy, że zaczną łapać punkty niestety po naszym meczu. No my też niestety mieliśmy bardzo ciężki tydzień, bo nie mogliśmy skorzystać z Jarka Kosieradzkiego kontuzjowanego. Maciek Wojczuk grał dzisiaj, tylko po prostu chcieliśmy gonić wynik, bo nie był do gry. Na proszkach Arek Kot miał cały tydzień anginę. Jest nas bardzo mało, mamy kadrę 18-osobową i trzeba było gdzieś tam to jakoś dzisiaj łatać i no niestety, no cóż, trzeba patrzeć do przodu, zobaczymy, co będzie dalej.
Widać, że chłopakom troszkę ta presja tych porażek ciążyła. Dodatkowo jeszcze zmieniliśmy ustawienie. Chcieliśmy troszkę takie wlać więcej nadziei w chłopaków, żeby po prostu oddzielić te cztery porażki grubą kreską i zacząć od nowa. Na pewno udało się zwyciężyć, zwycięzców się nie sądzi.
Żeby wygrywać, trzeba mieć troszkę szczęścia. My tego szczęścia dzisiaj mieliśmy. W poprzednich meczach może było go mniej, przegrywaliśmy, szczególnie w tym meczu u siebie z Awią. No dzisiaj szczęście się uśmiechnęło, plus skuteczność Szymona Raka spowodowała, że dzisiaj 3 punkty zostają w Sandomierzu. No to jak mówię, no, mecz był bardzo ciężki, z przeciwnikiem też bardzo niewygodnym, który na wyjazdach nie przegrywa. Także tutaj nam udało się jakby z nim wygrać i to na pewno cieszy. Chcieliśmy przede wszystkim tą pierwszą połowę zagrać na zero z tyłu, żeby to fatum odwrócić straconych bramek w pierwszej połowie i widać było, że bardzo się na to nastawialiśmy, gdzieś tam z tyłu głowy to siedziało w chłopakach i przez to jakby mniej było jakości w grze ofensywnej. No w drugiej połowie szczególnie ta bramka gdzieś tam zrzuciła na pewno ten ciężar z chłopaków i to wyglądało już dużo lepiej. No Podlasie zagrażało nam tak naprawdę z tych dośrodkowań, ale tam gra defensywna była bez zarzutu, a jeśli przeciwnicy dochodzili do uderzeń, to w bramce świetnie spisywał się Kuba Borusiński.